Jest wczesny poranek w Kostaryce. Pędzimy naprzód. Być może w poszukiwaniu węża, którego ktoś zauważył na swoim podwórku. Zapytali więc, czy myślicie, że moglibyście go złapać i przenieść w jakieś dzikie miejsce? Odpowiedzieliśmy, cóż, jeśli wąż nadal tam jest, to na pewno byłby to bardzo fajny odcinek. Jest duży, nie żartowali! Uhuhuhu. Co tam masz?
Okej, więc właściciele domów nie chcą być filmowani, więc po prostu zostaną w środku i prawdopodobnie będą nas obserwować z okien.
Okej.
Ale powiedzieli, że trzeba to zrobić. Powiedzieli, że wąż był gdzieś tam.
Okej.
<laughs> Więc tylko tyle wiemy. Ta, ale są więcej niż szczęśliwi, że nas tu mają. Chodźmy szukać.
Okej, świetnie. Okej, więc proponuję, żebyśmy się rozdzielili. Gdzie chcesz iść?
Pójdę tam.
Okej, ja pójdę tam. Jak coś zauważysz, daj znać. Wtedy się spotkamy. Przy odrobinie szczęścia uda nam się złapać węża.
Okej, do roboty.
Tak jest.
Więc powodem, dla którego zdecydowałem się pójść tutaj, jest to drzewo jabłka gwieździstego. Spójrzcie na to. Bardzo pachnące owoce. Wszystkie te owoce zostaną przez coś zjedzone, więc zbiorą się tutaj gryzonie i inne gatunki, aby zjeść opadłe owoce, a może są już tutaj ukryte, czyhające węże.
Wierzcie lub nie, ale czasami sprawdzanie pod pojazdami to świetne miejsce na poszukiwanie, bo zapewniają cień i schronienie, zwłaszcza jeśli samochód nie poruszał się przez dłuższy czas. Zróbmy to tak. Jeśli byłby tutaj duży wąż, bez problemu zauważyłbym go tutaj pod samochodem.
Większość węży jest zwierzętami nocnymi, więc teraz, gdy jest dzień, wąż najprawdopodobniej gdzieś się ukrywa. Więc teraz musimy znaleźć rzeczy, które można obrócić. Skrzynki, cyna, drewno, wszystko, pod czym wąż mógłby się schować. I miejmy nadzieję, że gdzieś tutaj się skrył. O rany. Patrzcie na to. Myślałem, że to skóra węża. Mogą żyć tutaj gatunki węży nadrzewnych. Są tu gatunki boa. Jest też wiele różnych leptofis, biczowęży. Dlatego zawsze dobrym pomysłem jest zerknięcie na belki pod dachem, by zobaczyć, czy coś tam się nie kryje.
O, spójrzcie tu. O tam. To może być możliwy punkt wejścia. Prawdopodobnie dla gryzoni. Dostępny również dla węży. Wow. O kurczę. Jest tu trochę wody. Gdybym był ukrywającym się wężem w ciągu dnia, to byłoby idealne miejsce. O, coś usłyszałem.
Jest tu mnóstwo kijanek. Tutaj jest woda. Ach, to by było niesamowite, gdybym wszedł do tego opuszczonego basenu i znalazł węża zwiniętego w wodzie. Myślałem, że to będzie to.
Wygląda ciekawie. Mamy tu chyba kurnik, a na pewno rzecz pełną drewna. Mnóstwo miejsc, w których węże mogłyby się ukryć. Boa! Rany Julek! W pierwszej chwili nawet go nie zauważyłem. O rany! Kojot! Tak? Mamy węża!
Macie węża? Mario właśnie zawołał, że mają węża.
O Boże!
Duży? O kurczę, to jest wielki wąż! O Boże! To boa dusiciel!
Stary, przyszedłem tu i nawet nie zauważyłem, że ten wąż tam jest.
Rany boskie. Okej, mamy węża. Jest duży, nie żartowali. A wyłączę tę kamerę. Zbierzmy się.
To wielki wąż.
Stary, wielki wąż. <laughs> O mój Boże, to jest ogromny boa dusiciel. Okej, to jest to. Teraz przyjdzie nam zmierzyć się z wężem i spróbować bezpiecznie wydostać go z tej skrzynki z kłodami. Nie mam pojęcia, jak on się zachowa. O, syczy.
Ho, ho, ho. Zaczęło się.
Wow. Ho, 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 ho. Wąż jest teraz w takiej pozycji, że nie mam jak po niego sięgnąć. Widać, że jest w pozycji całkowicie defensywnej i zbliżenie dłoni bliżej mogłoby oznaczać pochwycenie mnie za palce przez te wielkie i ostre jak brzytwa zęby. To jest przerażające.
Okej, dobrze. Tyłem. Dobrze, dobrze, dobrze. Idealnie, idealnie. Doskonale. Spróbuj go złapać.
Wow! Wow, blisko było. Okej, wąż jest na zewnątrz.
Wyprowadź go. Nie pozwól, aby tam wrócił. No, chyba go masz. Jest.
Mam go.
Jest wielki.
O, niewiarygodny. Ten wąż ma z 1,5 albo nawet 2 metry.
Myślę, że...
Spójrz na ogon. Wow.
Spójrzcie na to. Jeśli podejdę do węża od tej strony, można naprawdę zobaczyć, jak wielki on jest. Boa nie jest gatunkiem jadowitym, więc nie muszę się martwić o ugryzienie i zatrucie. Ale te węże mają paszczę pełną zębów. Tak naprawdę wyglądają jak małe odwrócone żyletki. Na górnej części czaszki mają kilka rzędów zębów. Kiedy chwycą ofiarę, zostaje ona zablokowana. Czaszka potrafi się rozszerzać. Dzięki temu węże te mogą połykać ofiary wielokrotnie większe od własnego ciała. A tego węża można uznać za dorosłą samicę boa. To agresywne syczenie chce nam przekazać. Jestem wielkim wężem, jestem przerażający, nie chcesz się zbliżać. Mam ją! Okej, no i proszę.
Trzymaj ją tak.
Tak, trzeba ją trzymać tak prosto, jak to możliwe. Okej, teraz ważne jest, aby utrzymać węża rozciągniętego. W przeciwnym razie owinie się wokół mnie. Okej, mam cię, mam cię. Ten wąż jest niezwykle silny. A ja staram się obchodzić z nim tak delikatnie, jak to możliwe. Właściwie spróbuję przesunąć rękę odrobinę do tyłu. O rany, ma kleszcze na całym ciele.
Tak, sporo ich.
Użyję mojego multitoola, aby je ściągnąć. Ma tutaj jednego dużego tuż z tyłu głowy. To nie będzie bolało. O, spójrzcie na to. Jest pełen krwi. Ten pasożyt jest naprawdę niezdrowy dla takiego węża.
Teraz sprawiamy temu wężowi drobną przysługę. Pozbędziemy się kilku kleszczy. Inaczej musiałaby sobie z nimi poradzić sama. Jak widać, owija się wokół mojej nogi. O, tutaj. To znaczy, że wąż czuje się komfortowo. Gdy już przejmiesz głowę, wąż musi przejść do trybu obronnego. To właśnie wtedy wąż będzie najbardziej agresywny.
Muszę cały czas mieć świadomość, gdzie znajdują się te zęby. Im mniejszą presję na nią wywieram, tym mniej skrępowana się czuję.
Spójrz.
Ta zaczyna się owijać. Musimy ją rozwinąć tak bardzo, jak to tylko możliwe.
Kolejny kleszcz. Jest pełna kleszczy.
Usunąłem wszystkie kleszcze z górnej części węża. Wygląda całkiem nieźle. Rozciągniemy ją trochę, żebyśmy mogli zobaczyć ją w całej okazałości. O proszę. Jest fajna. To piękny wąż.
Przepiękna.
Dobra wiadomość dla tego węża boa jest taka, że to, że udało nam się ją złapać i bezpiecznie pochwycić, będziemy mogli bezpiecznie przenieść ją do bardziej dzikiego obszaru. Cała ta posiadłość, choć może zapewnić dobre możliwości dla tego węża, aby mógł się pożywić, również naraża go na niebezpieczeństwo. Jestem wdzięczny, że właściciele powiedzieli: hej, chcecie przyjechać i bezpiecznie usunąć węża? Bo bezmyślne zabijanie zwierząt jest złe dla środowiska. Te węże czynią mnóstwo dobrego, pomagając zrównoważyć populację szkodników. Więc powiedziałbym, że to sukces. Znaleźliśmy węża i wiemy, że będziemy mogli bezpiecznie wypuścić go na wolność. Jestem Coyote Peterson.
Mario Aldecoa.
Bądź odważny. Do zobaczenia podczas kolejnej przygody.
Pozostań dziki.
Okej, wsadźmy ją do worka i ruszajmy na łono natury.